Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Kłamstwo powtórzone sto razy staje się prawdą. Pewnie znasz tę zasadę, ale dziś będę Cię zachęcała do kłamania. I ktoś powie, no, no co ty robisz, kobieto? Ty się opanuj, ty bądź tutaj strażnikiem wartości. Ale ja chcę Cię zachęcić do kłamania, które będzie Tobie służyło. Ponieważ chcę Ci zachęcić do tego, żebyś powtarzał, powtarzała sobie, lubię siebie. I jeżeli w to nie wierzysz, że lubisz siebie, to po prostu kłam. Kłam bez zastanowienia. Dlaczego warto uwierzyć w to i powtarzać do znudzenia lubię siebie? Ponieważ osoby, które lubią siebie, mają większe poczucie własnej wartości, a jeśli mają większe poczucie własnej wartości, to mają większą pewność siebie. A jeśli mają większą pewność siebie, to mają mniejsze lęki przed zmianą, przed podejmowaniem działań, przed tym wszystkim, co może zmienić Twoje życie. Poza tym osoby, które są pewne siebie, nie przejmują się opiniami innych. A jeśli się nie przejmują opiniami innych, to z jeszcze większą odwagą idą w życie, realizują swoje pasje i odnoszą ogromne sukcesy. Więc należy na początek zadbać o własne poczucie własnej wartości i o pewność siebie. A podstawą absolutną jest to, żeby się lubić. Więc jeśli się jeszcze nie lubisz, to powtarzaj sobie do znudzenia i kłam. Tak długo kłam, aż wreszcie w to uwierzysz, a zobaczysz, jak zacznie się zmieniać twoje życie. Tego ci życzę. Ja już się lubię. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.